Siema, tutaj znowu ja, Razor97v2. Jak już widzicie, jestem w swojej żelaznej zbroi. Zrobiłem sobie żelazny kilof i miecz. Mam jeszcze 16 żelaza na zbyciu.
No. No.
Upiekę sobie jedzenie.
No.
I patrzcie, już z moim domkiem. Mój domek już jest prawie gotowy. Jeszcze... O fuck! Jezu, postanowiłem, że jeszcze jedno piętro zrobię. Tylko trzeba nazbierać drewna.
No, dużo.
No, dużo drewna.
I te schodki będziesz musiał zrobić.
No wiem, wiem. A na razie tylko
Co?
zrobię płotki.
Tylko 8?
Bo mi się teraz przydadzą płotki.
A jak się robi takie coś, tą bramkę z drewna? Jak to się nazywało?
Furtka.
Furtka. A jak nią się robi tak?
O, i mi jednego zabrakło. Dwóch chyba. Dwóch albo jednego, nie wiem.
Nie, jednego. Dwóch?
Nie wiem.
Może na pewno się dwa. No, od razu dwa. Na pewności. Dwa. Wiem, na 100% dwa. Dwa.
No.
Furtkę jak się robi? Wiesz?
Wiem, ja pierniczę, nie pytaj się mnie cały czas.
Wiesz? No to dlaczego co nie zrobisz do drzwi tak? Otwierasz se.
Po co mi zrobić?
Nie zrobił takie dwa drzwi.
Nie chcę.
Nie? O kurczę, mi się wbiją.
Jezu! Cały czas wchodzę do tej zasranej dziury.
No to weź te drewno od razu z trawą i połóż se, żebyś nie wpadał. Ale fajnie znaleźć diamenty.
No czemu ja? Ale czemu ja go... A dobra.
Ale fajnie znaleźć diamenty, prawda?
Albo wiedzieć co? Nie robię drugiego piętra.
Nie?
Zrobię teraz taki fajny dach. Taki wyrąbisty.
Ale będziesz musiał zniszczyć tamten dach.
Nie, nie będę musiał.
Nie musisz? Tak tylko, żeby było fajnie wyglądało z góry.
No. Dobra. Wezmę, pościnam jeszcze troszkę.
Bo jest potrzebne drewno. Ile? Uuu, 31, 32, 33, 34.
Patrzcie, co zostało z tamtego drzewka, co się jarało.
<laughs>
Sam pieniek.
LOL.
Mój kuzyn nie umie się poprawnie śmiać, więc wiecie.
Jeszcze tylko tutaj.
LOL.
A może zaraz sobie do wiaderka trochę lawy wezmę.
A masz wiaterko? A, drugi jest. A po co ci lawa? A, chciałbym coś powiedział ci, bo byś potrzebował kilka wiaderek wody, znaczy kilka...
A może portal do Endu zbuduję?
Właśnie chciałam takie coś... Do endu jak?
Ej, do Netheru.
A ja wiem, jak budować portal do endu.
Dobra, Wiktor, weź się przytkaj, ja pierniczę.
Dobra. Ale jak nie masz tych fioletowych klocków?
Odwali się. No dobra, to będę budował teraz dach. Wiem, że mi na pewno jeszcze nie wystarczy tyle. Zrobię tylko sobie drabinki, żeby sobie zrobić wejście do góry, do góry. Z zewnątrz.
Zrobisz strych?
Nie, ach.
Taki domek jednorodzinny jakby. W sumie to jest. Uuu, drabinka.
Dobra, to budujemy. No i jeszcze w związku z moim domkiem zrobimy piwnicę.
O, jak fajnie. Lubię takie domki.
I nie wiem, jak chcecie, to mogę ściągnąć jakiegoś moda. Przykładowo Mo Creatures.
A wiesz, jak ściągać moda na pistolety? By był fajny.
Mogę ściągnąć moda Herobrine'a, jak chcecie.
Uuu.
Ale nie, bo mogę ściągnąć go, ale nie będę na nim grał za długo.
Nie.
Bo jak oglądałem ludzi na YouTubie, co grali z tym modem, to za fajnie się z tym nie gra.
Byś musiał grać ten, że masz od razu, że nie masz żyć, że jesteś nieśmiertelny.
No i ten... No i nie wiem, czy bym grał, czy bym chciało mi się tak grać i cały czas praktycznie ginąć. Przez Herobrine'a i jeszcze dom mógłby mi Herobrine rozwalić.
Tak.
On ogólnie może wysadzić całą mapę.
Dokładnie tak. A jak? TNT?
Jeżeli chce. Weź, Wiktor, właśnie mówię, zamknij się, zamknij dupę.
Dobra.
Nie TNT, on po prostu może, jak chce, to to zrobi.
I jeszcze właśnie niektórym ludziom, co przykładowo nawet co widziałem, co nagrywali, to właśnie czasami Herobrine występywał bez zapowiedzi, bez moda. Nawet wchodził. Przykładowo jak są ten drugi sezon, przygód, chyba drugi, JJ Jokera z Minecrafta, no to nie wiem, co to było, czy to jakieś ze złotym mieczem, białe. I dalej nie wiem, co to jest. Jak chcecie, mogę też nagrywać przykładowo z, nie wiem, z serwera SKKF-a, ale to tylko wy musicie tego chcieć. Bo nie będę nagrywał, nie wiem, tak niepotrzebnie przecież. Jeszcze poza tym... Ale nie wiem, u SKKF-a jak chcecie, to mogę nagrywać. Kolega coś do mnie na Skype'ie napisał. O, i się... O nie, jeszcze troszkę drewna mam.
20.
Malutko.
No. A widziałem, jak budowałeś z tamtej strony od twoich drzwi jakiegoś kolesia w żelaznym kasku, z żelaznym mieczem, w takich spodenkach, skinem normalnie. Jakiegoś kolesia jakby się przewidziało.
Nie.
Jak mrugnął.
Nie.
Mi się przewidziało.
No to nie wiem po prostu.
Chyba. O, to dziwne było. Dla mnie.
Ale ja żadnego skina nie budowałem.
Wiem. Ty masz swojego i masz do tego plemię.
Oj, o fuck, dupa.
Shit.
O, ale ładnie to wygląda.
Shit, nie ma drewna.
O, akurat wyrosło mi drzewko.
A dlaczego drzew nie posadzasz?
Sadzę. Przecież.
Sadzę? Sadzisz? A najfajniejszy do dachu jest biały drewno do twojego, prawda?
No tak. No, chyba tak.
Wiesz, że nie możesz teraz wiesz tego <laughs> zrobić.
Wejść.
No.
Chyba burza dzisiaj w nocy będzie.
Chyba tak, bo już słychać. Może u was nie, ale
Zaraz zadzwonię do kolegi na Skype'ie, czy już się umył i będziemy ten multi nagrywać.
może być. Ale też podczas burzy tak za bardzo nie można grać.
A i właśnie, to będzie ten multi, to będzie hardcore.
Uuu, fajnie.
I jak tam umrę, to mam bana na 3 dni chyba, albo na tydzień, nie wiem.
Lepiej na 3 dni.
Ale nie wiem, nie zabijajcie mnie, bo nie, po prostu nie chcę, żebyście mnie zabijali. Jak będziecie mnie w ogóle oglądać w tym odcinku, to mnie nie zabijajcie, bo ja was zabiję.
A jak?
Mam diamentowy miecz. Oj, co ja zbudowałem tam w ogóle?